Hej, siemano, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Empire Total War. Ostatnio, jak pewnie pamiętacie lub nie, chwila, niech się komputer tutaj trochę rozrusza, bo zawsze jak, nie wiem, jestem na minimapie tej kampanii, to ona płynnie powinna chodzić, a klatki spadają do 30. Od 60 do 30, nie rozumiem tego. Chwilowo jednak będziemy tutaj naprawiać podbite nasze rejony. Jak widzicie, tutaj są trochę niezadowolenia, głównie w Wiedniu ze względu na to, że to jest stolica. Tutaj mamy jeden bardzo dobry gentleman, który na pewno tutaj wspomaga rozwój, oraz drugi trochę gorszy, ale jednak skuteczny. Chwilowo jednak opracowujemy podział pracy chyba, tak? Badamy nowoczesne nawadnianie oraz bagnety. Bagnet nasadkowy, tak. Bagnety tutaj są bardzo skuteczne, dlatego warto w nie tutaj inwestować, bo jeśli na nas pójdą wojska wroga, to zawsze warto mieć jakąś obronę przeciwko nim, a tym bardziej jeśli mamy te bagnety nosze. Chwilowo chyba nie mam nic do roboty. Siły Austriaków tutaj jakoś się zbierają, ale to są bardzo małe siły. Chyba mają tylko dwa rejony, tutaj jeszcze Imperium Osmańskie ich atakuje. Wygląda to co najmniej beznadziejnie u nich. Dobra, tutaj Wielka Brytania znowu trenuje manewry. Austriacy, nie wiem, co oni tutaj robią. Chyba próbują się uformować jakoś. Ale nie rozumiem dokładnie, co robią. Hiszpanie wysłali jakiegoś swojego kardynała w ogóle tak daleko do nas. Dziwne. Szwedzi dalej się biją z Rosjanami, utracili rejon, który podbili. Czyli wskazuje to na to, że Szwedzi trochę dostają od Rosjan teraz po dupie. No i pewnie długo nie potrwa ta wojna. Imperium Mogołów kiedyś podbijało, sporo mieli rejonów, ale później Konfederacja ich tutaj odepchnęła i ładnie tam podbijają kolejne rejony. No i Polska, która tutaj się wybija, pokonała Prusy oraz tak naprawdę już zepchnęliśmy Austrię do ich ostatnich granic, które posiadają.
W tym regionie wybuchły rozruchy, ponieważ niezadowoleni.
Dobra, rozruchy pewnie w Austrii.
Trudna sytuacja? No nie wydaje mi się. Takie zmyślone powody. Po prostu nie mają ochoty na moją władzę tutaj. Nie pasuje im to. Aha, dobra. Mamy tutaj to. Agenci mi tutaj przyjmują, no właśnie. Ale unicestwimy Austriaków, to i tak będzie dobrze. Dobra. Wyjdziecie tu, będziecie pilnować. W ogóle są zwolnieni z podatków. A i tak się buntują niesamowicie. Trochę mi to się nie podoba. Dobra, myślę, że Węgry sobie zostawimy niepilnowane, albo tam zostawimy jakiś minimalny garnizon i pójdziemy tutaj spychać dalej Austriaków. Dobra, oni się uzupełniają dalej. I pójdziemy na Transylwanię. Pójdziemy oblegać w ciągu dwóch tur. No kurde, nie rozumiem. Nie rozumiem, ta mapa świata jest jakaś trochę niezbalansowana chyba. Bo gra chodzi płynnie i powinna chodzić płynnie, a jednak tutaj jakieś zdarzają się ścinki. Jakoś nieba, dajmy na średnią. Woda tutaj jest bardzo ładna, ale... Dobra, dajmy na średnie. Nie rozumiem tego, nie wydaje mi się, aby minimapa jakoś się zmieniła w płynności. To po prostu chyba jest optymalizacja gry, która nie jest najlepszych lotów. Te stare minimapy, dajmy na to mediewalowe, no one tam chodzą bez problemu. W sumie nic dziwnego, dobra. Trochę wody, grafika zmniejszona, nie wiem, czy to na minimapie tak samo działa. Nie wydaje mi się, o, dalej trochę zacina. Dobra, mam tu gdzieś. Tutaj mamy sporo sił, możemy się oblegać Chorwację. O Jezu, jeden generał, dobra. Odmowa kapitulacji? Ciekawe podejście, no to sobie nabijemy trochę expa na nich. Region zdobyty, Chorwacja, wyśmienicie. Podbijamy. Przetrenować, mamy hajsy. Austria upadnie niedługo. Trochę to takie, wiecie, ekspansjonizm nasz tutaj. Trochę może być niedobry później. Bo inne państwa będą widzieć w nas agresora. I mogą nam wypowiadać wojnę. Szwedzi jakiś desant zrobili. Pewnie na Rosjan znowu. Nawet się nie przyglądałem temu.
Szwedzi się nie poddają, ale nie wydaje mi się, aby dali radę siłom rosyjskim. O, Mongołowie jakieś tam pomniejsze jedne oddziały tam rozwalają. Ale to nadal za mało. Co tutaj się jeszcze dzieje? No Wenecja tutaj sobie pływa, Bawaria chodzi. Bawaria chyba była zaatakowana przez Austriaków. I zerwaliśmy z nimi sojusz, bo im nie pomogliśmy wtedy.
Zrobione samym sobie stają się z czasem coraz potężniejsze. Zawsze reaguj szybko na
Dobra, tutaj formację mogę mieć. Bunt w Austrii. To mogłem się tego spodziewać. Idziemy ich od razu tutaj rozwalić, aby się nie namnożyli. Milicja, no to są takie normalne oddziały. Jeden oddział piechoty liniowej i karabinierzy, czyli tacy strzelcy konni. Fajny oddział, fajny, fajny. Dobra, teraz się powinni uspokoić w tym rejonie. Poniekąd. Nowy przymiot. Kolejny przymiot do morali podczas bitew. Handlarz kukurydzą. -1 do zadowolenia. Ale dostaje ten. Daje nam do... Fuck, zapomniałem, no. Dochodu z gospodarki. Dobra, fajnie. Kto tutaj... O, mamy kolejny, kurde, kamieniec. Gdzie to niby jest? Gdzie jest kamieniec? Aha, tutaj to ja to wybudowałem niedawno. Fucking, zapomniałem o tym. Dobra, jakaś rozwinięta. Dobra, oni niech marsz opanowują, rytmiczny, a tutaj weźmiemy się za... Idea republikańska, -1 do zadowolenia. Nie wiem. Kurde, to daje -1 do zadowolenia, nie podoba mi się to. Świder glebowy. O, to nam da tańszą budowę, będzie fajnie. Tutaj dwa oddziały piechoty liniowej, jeden oddział z karabinami, jeden oddział pandurów weźmiemy i zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj idziemy na Transylwanię.
Wasza dostojność?
Spróbujmy może. Nie no, nie sabotujmy. Tutaj nawet nie ma kogo likwidować. Myślałem, że jakiś generał tu będzie. Beznadziejne siły. Podbijemy ich.
Są na twe usługi.
Kardynał austriacki. Spróbuj go wykończyć.
Macie już.
Agent wykryty. Brawo. Brawo, Szczęsny Ajdukiewicz. Dziwne nazwisko. Dobra, ci się uzupełniają.
Tutaj się uzupełniają. Tutaj weźmiemy dwa oddziały milicjantów w zupełności, tutaj będzie wystarczyć. Szlachta już nie ma ochoty na bunty. Chłopi też jakoś niechętnie do tego będą podchodzić teraz. I jaki mamy dochód na turę? 6000, bardzo ładnie. W Warszawie może da się coś rozbudować fajnego? Nie, musimy mieć technologie, których nie mamy. Bagnet nasadkowy. Bagnet nasadkowy jest opanowany, dlatego... Aha, nie mamy hajsu, dobra. W kolejnej turze wybudujemy w Warszawie kolejne koszary.
Rozkazy?
A Austriacy oblegają nam tam jeden rejon. Dobra, myślę, że i tak go wybronimy. Mamy trochę tego mieszkańców, ale kawaleria tam powinna na flanki zjechać i ich rozwalić po bokach. Dobra, Konfederacja dalej tutaj agresywnie atakuje Imperium Mogołów. Są na wojnie ze sobą. Państwo włoskie tam. W ogóle oni mają te skrawki tych flag, to znaczy, <clears throat> że są osłabieni po bitwach i nie uzupełniają tych jednostek. Lwów nam oblegają. Wyniki wyborów. Mieliśmy kolejne wybory i tutaj na minus dostaliśmy koszt. Świetnie, nawet dobrych nam wybrali. <clears throat> No i dwóch milicjantów. Myślę, że to będzie wystarczyć. Dobra, dochód zmalał do 4000 z jakiegoś powodu. Wszędzie tutaj protestantyzm w Morawach panuje. Czy mógłbym jakoś zadbać o to, żeby jednak moja religia tutaj... Teatr. Nie no, nie będę budował teatru, po co mi? Dobra, chyba nie mogę, trudno. Bagnet nasadkowy będę chciał mieć i granaty artyleryjskie, nie mogę tego jeszcze wybudować. To będzie do tego. Naboje spłonkowe. Dobra, to są dalekie technologie, inne perspektywy zupełnie. Utylitaryzm. Dobra, niech już to będzie. Będziemy mogli wybudować lepszy uniwersytet. A to zawsze chyba dobra inwestycja. Dobra. Oblegamy ich tutaj. Poddacie się? Nie poddacie się. Zasejwuję, bo nie wiem, jak to komputer rozegra. Chwilowo nie mamy ciekawych bitew, dlatego ich porażka. Nie prowadzę po prostu.
Gdyby były ciekawsze bitwy, to bym je oczywiście prowadził na mapie bitewnej. Może oni do nas wyjdą i będą chcieli nas zaatakować. My mamy przewagę. Mamy więcej oddziałów, mamy bardziej doświadczone oddziały.
Akcja rozpoczęta.
Udany zamach, pięknie.
Idę na dalsze.
Trochę to takie niepoprawne, że morduję tutaj kardynałów, ale nie mam zbytnio wyboru. Dobra, dwa oddziały piechoty liniowej i jeden oddział kawalerii. Bijemy się z nimi. Jeśli tego nie wygram, to trudno, ale wydaje mi się, że wygram tą bitwę. Moich mieszkańcy będą musieli trochę tutaj wziąć na siebie atak piechoty liniowej do momentu, w którym nie rozwalimy generała rywala. Po rozwaleniu generała rywala myślę, że nie będzie problemu z wygraniem bitwy. Kluczowe będzie manewrowanie moimi jednostkami konnymi w tej bitwie. Takiej pomniejszej bitewce tak naprawdę. O, i tak wygląda bronienie się w danym rejonie. Układamy tutaj na murach oddziały. Trochę brzydkie te tekstury po zmniejszeniu grafiki na średnią, no ale trudno. I z tych armat ładują do oddziałów wroga, które maszerują. On będzie podchodził? Nie wydaje mi się, bo to my jesteśmy agresorem właśnie. W takim razie sami ich przywitamy. Trochę szeroko ich rozstawimy, żeby zminimalizować straty, bo tutaj, wiecie no, atak pociskami trochę to jednak rani oddziały. Dobra, oni podejdą na tą górkę. Możemy ich zajść trochę z flanki bardziej, bo tutaj są gęstwiny bardziej. Dobra, oni przewidzieli chyba taką możliwość. W sumie dobrze wymyślił komputer. Chociaż bardziej tą kawalerię bym wycofał na górkę, te oddziały piechoty także, albo tutaj, o tutaj pięknie by się bronili. Trochę by stracili skuteczności, ale jednak. Na tej górce bym rozstawił moją piechotę mieszkańców, wiecie? No wygląda ta górka dosyć dobrze. Dobra perspektywa. Ewentualnie zajdziemy ich z flanki, to by było fajne. Wtedy na flankę by poszli moi konni. Konnych poślemy tutaj. Tam, teraz tutaj dwa oddziały bym umieścił. Dobra, trochę spowolnimy. Biegnijcie tutaj. Wy także biegnijcie tutaj.
Zobaczymy, jak to będzie. Trochę źle się ustawił. Niezbyt dobrze to dla mnie jest, że się tak ustawił. Ale może jak podejdziemy, to trochę go zranimy. Spróbujmy. Teraz. Gdzie jest kolejny oddział piechoty? Tam. Oni dopiero tam idą. A! No dobra. Wybiegniecie tutaj. Pewnie nie umiałem się ukrywać. Jeszcze trochę będziecie musieli podejść. Tak na tyle. Pięknie, teraz go zaatakujemy. Jest w zasięgu. Bardzo ładnie. Oni pewnie nie umieją się ukrywać w lasach, dlatego tak to jakoś nie będzie niesamowicie skuteczne. Dobra, wybiegniecie. Tutaj. Oni będą ich atakować stąd. Tutaj mamy dobrą zasłonę w postaci tego lasu. Oni sobie przeładowują. W ogóle rywal trochę nie reaguje na to, co się tutaj dzieje. A dostaje od pleców. Dzięki czemu mamy dodatkowy bonus do strat mojego wroga. Dobra, wybiegniecie tutaj. Świetnie. Jego generał spanikował. W takim razie ja mogę wysłać moją kawalerię tutaj. Teraz trochę ich tutaj rozstrzelamy, mam nadzieję. Podbiegnijcie kawałek. Wy także moglibyście podbiec. Dotąd. Dobra, co zrobi... Świetnie, ustawił się plecami do nas. W takim razie od razu ich atakujemy naszymi oddziałami. Generał tutaj jeden z oddziałów panikuje, bo skupili na nich swój ogień. Przewidział to, dobra, trudno. Trochę potracimy. Teraz tu. Świetnie, wpakowaliśmy się w tą piechotę już po niej. Zapominamy o tym oddziale, bo on niedługo nie będzie istniał. Teraz moi konni tutaj podjadą i zaatakują ich w plecy. Pięknie. My tutaj w nich ładujemy z naszych karabinów. Oni jakieś dziwne formacje tworzą. Dobra, generał się trochę nadział na tych piechociarzy. Ten oddział nie goni, pozostałe dwa oddziały ustawią się. Albo nie, od razu robicie wjazd w piechotę rywala. Jest atakowany z kilku stron. Pięknie, wygraliśmy bitwę.
Kontynuujmy może, rozwalimy mu tą piechotę liniową. Pięknie się spisała moja piechota. Na tym właśnie miała polegać ta bitwa, że piechota zgarnia na siebie uwagę wroga, ale dodatkowo rozwalili, spanikował wrogi generał przez moich piechociarzy. Co dodatkowo tutaj ładnie to wyglądało w tej bitwie. No, jeden tutaj ucieka, dorwać go. Kawaleria pięknie się spisała, ich rozwalili dosłownie. Kluczowe zwycięstwo. No nie wiem, czy takie kluczowe, bardziej bym to nazwał zwykłym zwycięstwem. 45, on 327 utracił. Tak naprawdę to ocalał tylko <clears throat> jego niedobitek generała.
Moje oczy są na twoim.
A tutaj oblegamy Transylwanię, która jest ulepszana. Pięknie. Sami budują. My sobie to zabieramy. Tylko. I kolejna tura w takim razie. Chwilowo podbiliśmy Austrię tak naprawdę. Oni już nie istnieją w tym momencie. Chyba że jakimś cudem podbiją jeszcze jeden rejon. Jakikolwiek. I wtedy jeszcze będą istnieli. Ale tak to Polacy tutaj odepchną Austriaków. Trochę taka historia alternatywna, bo Polacy pokonali Prusy i podbili Austriaków, co trochę nie jest zgodne historycznie, ale nas to nie obchodzi. My tutaj mamy być gigantem światowym. Oczywiście później zaatakujemy Rosjan, ale to będzie trochę później, jak się umocnimy. Bo nie wiem, jak to by teraz miało wyglądać. Może byśmy rozwalili Rosjan nawet, ale lepiej nie ryzykować, wiecie. Seminarium, pięknie. Węgrzech, dobra, to tutaj religia będzie nasza, się bardziej umacniać. Tych przetrenować, tutaj jeden oddział wystarczy, dawać milicję, oni są uniwersalni.
Panie?
Dobra, Austriacy nie mają w ogóle sił, teraz gdzie bym wysłał moje siły? No nie wiem, pójdziemy tutaj może. Zobaczymy co dalej, jak tam technologie. Dwie tury do utylitaryzmu, czy jak to tam było. Dodatkowo tutaj mogę przetrenować, a przetrenujmy. Spisali się w tej bitwie, to niech mają. Narzędzia pomiarowe, fajnie by było rozbudować tą infrastrukturę. Tureccy kanonierzy, piechota liniowa. Motłoch. Jazda nieregularna, czyli nietypowa po prostu.
Wojsko nieregularne, no on tutaj ma takie, wiecie, połączenie tych sił. Ale trochę to jest beznadziejne. Ale Imperium Osmańskie sięga aż do Egiptu, jak widzicie tutaj. Więc jeśli chciałbym się wziąć za ich podbój, to ja bym ich podbił do Stambułu tak naprawdę. Tutaj Grecję, Moreę, Stambuł i na tyle bym się zatrzymał. Tutaj bym zostawił te rejony, żeby po prostu mieć pełny dostęp do Morza Śródziemnego i mieć to przejście pomiędzy tak naprawdę Europą a rejonami wschodu, tam Imperium Osmańskie i tak dalej. Dobra, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku pomyślimy o kolejnych podbojach. Nie chciałbym się kierować na zachód, bo tutaj jest wiele takich, no jakby to powiedzieć, neutralnych frakcji, jak Wirtembergia, Hanower, Westfalia i tak dalej. One mają dosyć spore siły. A nie chciałbym atakować takich zbytnio neutralnych, bo może się to innym nie spodobać frakcjom, że tak agresywnie prowadzę kampanię. Może jednak weźmiemy się za Imperium Osmańskie, więc w kolejnym odcinku wypowiemy już wojnę Imperium Osmańskiemu i zobaczymy, jak to wyjdzie. A w tym odcinku to było na tyle. Żegnam się z wami, tutaj Wrona. Do zobaczenia. Na razie.